No cześć. Dzisiaj o ogrzewaniu i ochładzaniu naszych zbiorników. Temat, który każdy z nas przeszedł, a nowi akwaryści często o to pytają, gdy zbliża się lato albo gdy zimą mają zbyt chłodno w mieszkaniu, w domu oraz przy kupnie akwariumu od razu dopytują o grzałki. Jeżeli chodzi o mnie, to mam tu doświadczenia z ostatnich lat z dwóch różnych zbiorników, 112 litrów i 200, która aktualnie u mnie stoi, więc mam jakieś tam porównanie. No i dzięki temu, czego ja się dowiedziałem, czego się nauczyłem, no nie jedna osoba może wziąć i spróbować właśnie w ten sposób do tego podejść. Na spokojnie, nie przesadzając, jeżeli chodzi o budżet. Jeżeli chodzi o akwaria, no to tutaj dwa różne podejścia do dwóch zbiorników były, ponieważ na początek zbiornik 112, w którym znajdowała się tylko kaskada, no i tam niestety albo stety była potrzebna grzałka, taka zwykła, najprostsza z termostatem, i ona ogrzewała akwarium. Jak się nie mylę, to tam była chyba setka albo 90, jeżeli chodzi o waty. No i ona sobie świetnie radziła, trochę się załączała, nie grzała cały czas. Problem był latem, ale to jeszcze przed przeprowadzką na poprzednim mieszkaniu, gdyż latem, no niestety musiałem dokupić mały filtr Patamini, żeby zwiększyć ruch tafli wody. Niestety, ale kaskada nie radziła sobie z tym. Temperatura mimo tego potrafiła trochę bardziej niż trochę podskoczyć, więc tam wtedy testowałem różnego typu butelki zamrożone, żeby schłodzić to w jakikolwiek sposób. Natomiast problem rozwiązał się po przeprowadzce, co mnie zdziwiło, ponieważ akurat tam, gdzie stała 112 i stoi 200, latem słońce mam od godziny 12-13 aż do samego zachodu i pada to na ten pokój. I tutaj już nie musiałem wrzucać żadnych butelek z lodem. Wystarczył ruch tafli wody tak jak poprzednio. No oczywiście podniesiona klapa. I to wystarczyło, żeby akwarium samo się schłodziło. Jeżeli chodzi właśnie o ogrzewanie, to jedna grzałka działała na starym mieszkaniu, na nowym już nie. Nie włączała się tak często, a temperatura utrzymywała się stabilnie. A wahania były 1-2 stopni w górę bądź w dół w przeciągu dnia, więc nie było jakichś tam większych problemów. Bardziej stabilne akwarium to jest teraz zbiornik, który posiadam, 200 litrów. Ten zbiornik w ogóle nie jest chłodzony żadnym specyfikiem, żadnymi butelkami. Tutaj Aquael Ultra Max 1500 robi robotę. Jest odpowiedni ruch tafli wody. No, gdy jest gorąco, to tylko odkrywam część pokrywy. To wystarczy. Drugą rzeczą, jaką robię, to zasłaniam sobie okna zasłonkami. Nie muszą być wcale grube, byle tylko słońce bezpośrednio nie grzało przez okna, przez szybę na akwarium i to wystarczy. Mimo tego, że temperatura w pokoju potrafi podskoczyć do 30 stopni, 30 paru, to w akwarium utrzymuje się między 24 a 26 stopni. Więc tutaj naprawdę jest dobrze. Jeżeli chodzi o grzałkę, to mam grzałkę z Aquaela zakupioną do tego zbiornika. Nie 200-watową, tylko sporo mniejszą, która jest aktualnie całkowicie wyłączona. Od samego początku nie grzała, bo nie musiała, ponieważ w mieszkaniu mam taką temperaturę, czy to latem, czy zimą, że utrzymaniem temperatury w zbiorniku zajmuje się Aquael.
który mimowolnie nagrzewa wodę, która przez niego przepływa. No i to wystarczy, żeby temperatura w akwarium miała swój stabilny poziom. Tam lekkie wahania jednostopniowe w górę bądź w dół mam, ale nawet przy otwartym balkonie bądź oknie zimą, gdy schładzam sobie pokój w wietrze, temperatura nie spada w akwarium jakoś szybko, drastycznie. Tam ruch jednostopniowy jest, ale to w przeciągu godziny, dwóch. No i to wszystko. Dlatego gdy zastanawiacie się, czy chcecie, czy musicie kupić coś do podgrzewania, jakąś grzałkę z termostatem bądź bez, proponuję założyć akwarium, podpiąć sobie filtr kubełkowy albo inny i sprawdzić w okresie, gdy akwarium dojrzewa, jaka temperatura się utrzymuje w danym zbiorniku, a zakupem grzałki zająć się w drugiej albo w trzeciej kolejności, bo bardzo często okazuje się, że grzałka do niczego nie jest potrzebna, a pieniądze, które na nią wydamy, a będzie nieużywana, to są pieniądze zmarnowane. Można by je wydać na jakieś fajne ryby albo roślinki do akwarium. Nie mówię, że u każdego tak będzie, taka sama sytuacja, ale podejrzewam, że duża część osób właśnie tak ma. Pomimo tego, że mają podpięte swoje grzałki, to one nie grzeją albo włączają się na chwilkę, co jest niepotrzebne. Wystarczy sprawdzić. Obserwacja w akwarystyce jest najważniejszą częścią, żeby mieć zdrowy zbiornik i niepotrzebnie nie przepłacać. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej.